Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszej premierze o króliczkach. Moi drodzy, dzisiaj sobie porozmawiamy, będziemy kontynuować, jak to wszystko mieszka. No, usadów się, a nie kręcisz się. Dzisiaj będziemy kontynuować dalej, jak zabezpieczyć dom, mieszkanie przed naszym kochanym zwierzątkiem, który nazywa się na przykład królik. Tak, to ten. Niedobry. Moi drodzy, rozpoczniemy sobie na spokojnie w tym momencie. I witam wszystkich bardzo gorąco w te upalne dni. I ja myślę, że możemy już sobie powoli właśnie zacząć to, co mamy do rozpoczęcia, więc lecimy.
No i tak, dzisiaj temat jaki? Rośliny trujące, które są również niebezpieczne dla naszego zwierzaka. Jest ich bardzo dużo. Tam ja czytałam wczoraj 28 stron tego jest, ale jakieś tam sobie wybierzemy i te najważniejsze Was o tym poinformuję. No to ja myślę, że możemy sobie rozpocząć w tym momencie. I czekajcie, Śnieżka. Popatrz się, Śnieżko. O, Śnieżka się ładnie patrzy. Cupcio, dobra. Wszystko gra, wszystko gra, dobra. Rośliny trujące. Króliki są roślinżeniorcami. <laughs> Ciężkie słowo. A co za tym idzie? Widok zielonego kwiatka naprawdę naszych pupili radością rośnie ich apetyt. Naszym obowiązkiem jest zabezpieczyć mieszkanie, aby wszystkie rośliny i kwiaty znajdowały się w miejscach niedostępnych uszatkom. I teraz dalej. Często nie zdajemy sobie sprawy, iż posiadamy w domu kwiat, który jest trujący. Otóż wskazówki. Wejdziemy sobie teraz w taką tabelę. Link macie w opisie. Jak wejdziecie w ten link, będzie rośliny trujące. Sobie zobaczycie i możecie na to kliknąć. Zaraz się przetransportujemy. No to rośliny toksyczne na przykład również. Zbieranie roślin na świeżym powietrzu i przynoszenie ich do domu, do zjedzenia dla twojego królika może być wspaniałą rzeczą. To zabawa i przyjemność dla ciebie oraz <clears throat> doskonały uroczy dodatek do króliczej diety. Są jednak pewne rośliny, które nie mogą być szkodliwe, a nawet śmiertelne, nie trujące, jeśli zostaną spożyte. No i mamy tutaj listę. Na przykład weźmiemy sobie kilka tych rzeczy. Jedną z każdej strony. Na przykład aksamitra. No to ma wszystkie rodzaje mega powodujące porażenie skóry, nie? Aloes. Sok rośliny jest trujący. Dobra, no i dalej sobie już będziemy to, co jest najbardziej najważniejsze, będziemy sobie czytać.
Co z tej strony możemy wziąć z drugiej? Z drugiej strony możemy sobie na przykład wziąć to, co jest na czerwono. Azolina rododendron. <laughs> Co to jest? Różany. Jezu, co to jest? Masakra. Tutaj mamy jeszcze co? Przykładowo bukszpan zwyczajny. To też są liście trujące. Cebula jest trująca. Chińskie drzewo tunga na przykład. Cios pospolity też jest trujący. Dieffenbachia, Dyfenbachia. <laughs> Liście łodygi trujące. Tutaj macie obrazki, jak sobie wejdziecie. Co tu jeszcze? Fasola wielokwiatowa. I jeszcze tu mamy na czerwono. Hortensja jest trująca dla królika. Irys również. Janowiec barwieński też jest trujący. Jarski jadowity też. Kalina jest jadowita, niedobra, oczywiście. Kalmi drobnolistna. Kasztanowce. Co tu jeszcze? Kmieć błonnika też jest. Kolokozja trująca. Konwalia majowa również. Kopnik pospolity również. Ligustro, lobelia, lulek czarny, mak lekarski, śnieżka i marihuana. Konopie indyjskie też są. Śnieżka! Trujące dla naszych zwierząt. Miechunka rozbięta. Co? Co to za nazwy? Naparstnik również. Ostródzka. O Boże. Ostródzka wyniosła. O. No co mi tu? No i poleciałam za daleko. Czekajcie, wróć.
Psianka kosmata też. Czekajcie, tu ja mam strony, co ja się będę bawić. Psinka słodgórza? Co to jest? Rabina akcjowa, akacjowa, o, akacjowa. Śnieżyca wiosenna. <laughs> Też. Szalej jadowity, cykuta. Ja pierdolę. No zgubiłam się. O, jestem. To jad też jest jadowity. Ten. Oczywiście. Tulipany są trujące bardzo dla naszego pupila. Także uważajcie. Wciskorzew silny. <laughs> Co to jest? Wilczomleko, obrotny, trujący sok. Do tego jest sporo. Wino bluszcz, pięciolistniowy, dzikie wino. Też są jadowi, niedobre. Złodzień ogrodowy, chryzantena, złotokap też. No i jest ich o wiele, wiele więcej, ale jeżeli sobie wejdziecie w link, to można powiedzieć, że to jest wszystko. Jeżeli sobie wejdziecie w link i sobie to o tym poczytacie, bo tego jest naprawdę sporo, to po prostu będziecie wiedzieć, co królik nie może jeść, prawda? No są takie dziwne nazwy, <laughs> które ciężko nam wypowiedzieć, ale to są te rośliny, które musimy uważać, żeby nie trzymać ich w domu, ze względu na to, że mogą mieć różne przyczyny. Królik po prostu może wejść sobie na szafkę, pogryźć jakiegoś tulipana, który jest oczywiście niedobry dla niego. No i może stać się mu krzywda, więc jakby co, to uważajcie na te wszystkie rośliny, które są. No i ja się z wami już będę żegnać powoli. No i widzimy się dopiero, bo to już wszystko na dzisiaj, i widzimy się dopiero w sierpniu, w którąś niedzielę. Ale tak myślę, że chyba na początku sierpnia, w niedzielę. To będzie chyba 7, no. Więc życzę wam spokojnej soboty, super niedzieli.
No i super poniedziałku, fajnego wtorku, super środy, super czwarteczku i super piąteczku. Także bardzo dziękuję, że byliście na tej premierze. Dowiedzieliście się, co nasz królik może jeść, a czego nie. Znaczy nie, czego nie może jeść, bo to są rośliny trujące, więc uważajcie. Więc, moi drodzy, Śnieżka ogarnij pipę. O, przepraszam, zapomniałam. Śnieżka małpo mała. Ludzie chcą od ciebie odpocząć. Ja się z wami żegnam. Widzimy się dopiero następnym razem. Pa! Do następnego!